Jeśli Twoje włosy po umyciu i wysuszeniu suszarką też w niektórych miejscach sprawiają wrażenie niedomytych, to powiem Ci, co robisz źle. Bo albo nie domywasz głowy dokładnie, a najczęściej niedomywanym miejscem jest czubek głowy i tutaj sposobem jest mycie głowy w trzech partiach, czyli przód, środek i tył, przy czym na środku robisz takie rozdzielenie i tam osobno nakładasz pianę. Albo używasz nieodpowiedniego szamponu, na przykład szamponu do włosów zniszczonych, który ma zbyt wiele środków kondycjonujących i oblepiających skórę głowy i włosy, szczególnie to przy nasadzie. Albo niedokładnie spłukałeś szampon, albo nakładasz odżywkę lub maskę zbyt wysoko, podchodząc pod skórę głowy. I tu pamiętaj, żeby zachować odstęp około pięć do dziesięciu centymetrów od skóry głowy. Albo jeszcze używasz zbyt obciążających wcierek. Jeśli coś takiego dzieje się z Twoją wcierką, to spróbuj nałożyć ją na suche włosy, starając się trafić w skórę głowy, a jeśli to nie pomoże, to zmień wcierkę. Daj znać, czy coś takiego Ci się kiedyś zdarzyło i jaką przyczynę podejrzewasz. Mi kiedyś taki problem zdarzył się kilka razy, jak jeszcze nie byłam trychologiem i używałam szamponów do włosów zniszczonych i prawdopodobnie niedokładnie domywałam głowę, a ostatnio, jak testowałam jedną z wcierek, po której miałam posklejane włosy tuż przy nasadzie, musiałam je ponownie umyć, więc wcierka wylądowała w koszu.